Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk. Motoryzacyjnie kontynuujemy temat samochodów elektrycznych. Dzisiaj omówię dotąd nieomawiany samochód elektryczny. Myślę, że jeden z bardziej popularnych samochodów na rynku, zarówno w Polsce, jak i na zachodzie, mianowicie Nissan Leaf pierwszej generacji, oznaczony symbolem Z E zero. Samochód zaprezentowany na Tokyo Motor Show w dwa tysiące dziewiątym roku, produkowany od dwa tysiące dziesiątego do dwa tysiące siedemnastego roku. Jest to przedstawiciel segmentu C, czyli dosyć spory samochód, bo o długości czterysta czterdzieści cztery centymetry, szerokość sto siedemdziesiąt siedem, wysokość sto pięćdziesiąt cztery, masa własna około półtorej tony, także samochód dosyć ciężki. Pojemność bagażnika to od trzystu trzydziestu do trzystu siedemdziesięciu litrów. Także tak to wygląda. Co można powiedzieć o samym silniku? Tutaj mamy silnik elektryczny, sto dziewięć koni mechanicznych, dwieście pięćdziesiąt cztery niutonometry, aczkolwiek w początkowym okresie silnik osiągał dwieście osiemdziesiąt niutonometrów. Na początku dwa tysiące trzynastego roku samochód uzyskał modernizację, facelifting, także tutaj zastosowano szereg modyfikacji. Z najważniejszych to przede wszystkim zmieniono system rekuperacji, odzysku energii, ogrzewanie za pomocą pompy ciepła oraz zwiększono bagażnik. W dwa tysiące piętnastym roku baterię powiększono z dwudziestu czterech kilowatogodzin na trzydzieści kilowatogodzin. Także tutaj mamy tak to technicznie yy, wygląda. W trakcie modernizacji yy, zmieniono także z takich ciekawostek współczynnik oporu aerodynamicznego, tak zwany C X. O jedną setną zmalał do zero przecinek dwadzieścia osiem. Waga też uległa zmniejszeniu o ponad osiemdziesiąt kilogramów. Nowy układ elektryczny napędowy, odzyskano cenną wagę, co w przypadku samochodów elektrycznych nie jest takie oczywiste, bo jak wiadomo, że jak wiemy, że masa też powoduje większe zużycie energii.
Co do, co do samego Nissana Leafa, yy, samochód był dostępny od dwa tysiące trzynastego roku w Polsce w sprzedaży, także możemy znaleźć egzemplarze krajowe. Yy, w dwa tysiące siedemnastym roku yy, nastąpiła zmiana modelu generacji Nissana Leafa. Druga generacja Z oznaczona symbolem Z E jeden. Co można powiedzieć o samym Nissanie Leafie wnętrzu? Na pewno to, że jest dosyć przestronnym samochodem, yy, często używany w Stanach, na zachodzie jako taksówka, aczkolwiek co do zasięgu, to tutaj zdania są podzielone na temat opinii na tego, na temat tego samochodu. Przyjmując średnie zużycie na sto kilometrów w okolicach piętnastu kilowatogodzin, samochód przejeżdża około sto pięćdziesiąt kilometrów na w pełni naładowanym akumulatorze. To wszystko zależy oczywiście od, od tego, jak, gdzie będziemy tym autem jeździć. W mieście ten samochód może dobić do stu osiemdziesięciu do dwustu kilometrów, na trasie to, to zużycie może być większe i przejedziemy lekko ponad sto kilometrów tylko. <clears throat> Co tutaj jeszcze można y, powiedzieć odnośnie samego samochodu, osiągów? Do stu kilometrów auto się rozpędza w okolicach jedenastu i pół sekundy. Prędkość maksymalna w okolicach stu czterdziestu kilometrów. Yy, aczkolwiek powyżej prędkości powiedzmy sto do stu dwudziestu kilometrów karoseria, ten szum dociera do nas. Poniżej tej prędkości samochód jest dosyć cichy. Jedynie co, co do nas dociera, to zazwyczaj szum opon i opływu powietrza karoserii. Tutaj na pewno jeszcze warto powiedzieć o samych akumulatorach. Modernizacja, zwiększenie pojemności do trzydziestu kilowatogodzin. Tutaj są zdania podzielone, czy, ten, czy te akumulatory są lepsze. Część użytkowników uważa, że, że te akumulatory większe są bardziej awaryjne. Samochód posiada także złącze do szybkiego ładowania. W około dwadzieścia pół godziny możemy naładować do osiemdziesięciu procent baterii, tak zwane łącze CHAdeMO. Wersja dwadzieścia cztery kilowatogodziny. Z gniazdka elektrycznego zwykłego po około dziesięciu do dwunastu godzinach możemy naładować.
Z takich na pewno rzeczy ważnych, no to wymiana akumulatorów to koszt powyżej dwudziestu tysięcy, oczywiście na nowy. Także tutaj najtańsze egzemplarze zaczynają się w okolicach trzydziestu do czterdziestu tysięcy. Najstarsze oczywiście egzemplarze, najdroższe z krajowych salonów to grubo powyżej pięćdziesięciu do sześćdziesięciu tysięcy. Myślę, że tutaj takim elementem, który ograniczy grono nabywców, jest ten zasięg niestety, bo, bo zasięg w okolicach tam stu pięćdziesięciu kilometrów na pewno nie jest to coś, co powala. Zalet, zaletami na pewno tego samochodu jest, są dosyć dobre osiągi jak na samochód elektryczny sprzed ponad dziesięciu lat, dwunastu już właściwie. Dosyć bogate wyposażenie. No i wnętrze, które zapewnia ponadprzeciętną też przestronność. Co do awaryjności, no tutaj najczęściej zawodzą, szczególnie w wiekowych samochodach, czy po większym przebiegu oczywiście akumulatory. Reszta podzespołów, powiedzmy, jest w miarę bezawaryjna. Zawieszenie, tutaj jest to zwykłe kolumny MacPhersona, belka skrętna, układ hamulcowy także wytrzymuje znaczące przebiegi. Pamiętajmy, że auto jest elektryczne, czyli jest w stanie odzyskiwać energię podczas hamowania. No i te, co za tym idzie, układ hamulcowy także w takich autach, tak jak i w hybrydowych samochodach, jest dużo mniej obciążony. Także podsumowując, no jeden z pierwszych elektryków na, na większą skalę, yy, poza yy, konkurentem yy, Renault Zoe, który jest yy, nieco mniejszym samochodem jeszcze w tamtych latach. Yy, także ze względu na dosyć nie za duży zasięg, samochód raczej nie zdobył popularności, szczególnie jeżeli ktoś szuka aut, gdzie może gdzieś pojechać poza miasto. Niestety tutaj trzeba szukać ładowarek po drodze. Zasięg znacząco ogranicza też zwiększanie prędkości. Także tutaj na pewno sam w sobie samochód dosyć ciekawy, przestronny, dosyć bezawaryjny, aczkolwiek nie pozbawiony jakichś tam usterek, szczególnie w autach z początkowych lat produkcji. Także to by było na tyle odnośnie Nissana Leafa. Myślę, że kolejny odcinek będzie też o konkurencji w samochodach elektrycznych. Także dziękuję za uwagę. Do usłyszenia na następnego odcinka. Pozdrawiam.